To najważniejszy dokument dla funkcjonowania województwa. Radni podczas zdalnej sesji Sejmiku Województwa Małopolskiego pochylili się nad aktualizacją Strategii Rozwoju Województwa Małopolskiego na lata 2011-2020 pod nazwą Strategia Rozwoju Województwa Małopolska 2030. 10 listopada odbyło się pierwsze czytanie tego dokumentu.
Mieliśmy pierwsze czytanie tego bardzo ważnego dokumentu. On jest ważny, bo on jest źródłem późniejszych dokumentów, bardziej o charakterze już wykonawczym. Główną zasadą, która nam towarzyszyła przy formułowaniu tego dokumentu, była zasada partnerstwa.
Strategia województwa to jest bardzo ważny dokument. To jest taki dokument kierunkowy, który, można powiedzieć, nakreśla zadania, zobowiązania i cele dla województwa i w związku z tym musi być bardzo rozważnie przygotowany.
W celu przygotowania tego dokumentu samorząd województwa konsultował się z przedstawicielami różnych regionów Małopolski.
Spotykaliśmy się z różnymi środowiskami. Również oczywiście dokumenty były przekazywane paniom i panom radnym. Wysłuchaliśmy wszystkich opinii zarówno przewodniczących komisji, przewodniczących klubów, ale też indywidualnych radnych. I te uwagi, te propozycje, wnioski będą podlegały dalszej analizie.
I tego typu dokument musi być bardzo dogłębnie przemyślany. I temu służą te konsultacje, które były prowadzone, temu służy debata dzisiejsza, która ma nadać ostateczny kształt temu dokumentowi, po oczywiście uwzględnieniu poprawek, które będą zgłaszali radni jeszcze przez 2 tygodnie. I myślę, że jeszcze w tym roku strategię uchwalimy.
Dokument pod nazwą Strategia Rozwoju Województwa Małopolska 2030 zakłada harmonijny rozwój wszystkich regionów Małopolski w każdej sferze życia, zarówno w obszarze społecznym, gospodarczym czy środowiskowym. Zapisy w treści uchwały są tworzone z myślą o Małopolanach, bo to oni są beneficjentami tego projektu.